Że prawdopodobnie zrobimy program w sobotę, jeszcze nie wiemy dokładnie o której godzinie, uzgodnimy sobie w trójkę. Jak wszystko oczywiście pójdzie po naszej myśli, czyli pani Joanna, pani y, Teresa Tuszyńska i ja. Y, no myślę, że, że mam nadzieję, że zmieścimy się w, w półtorej godzinie, aczkolwiek dla mnie na ten moment jest to abstrakcja, bo chyba byśmy północy przegadali. Będziemy się musieli mieścić w półtorej godzinie, by jednak większość obejrzała. Zapraszamy serdecznie, mam nadzieję, że do tego dojdzie. Będziemy oczywiście komunikować, jeszcze w piątek postaram się potwierdzić. I myślę, że to będzie
No i tak, poszerzy, posze-, będziemy chcieli, panie Wojtku, poszerzyć tą wiedzę, ponieważ pani Teresa Tuszyńska, którą pozdrawiamy, ona tą wiedzę ma ogromną i przydałoby się, żeby się Polacy coś dowiedzieli więcej.
tak.
Tym bardziej, że na naszych oczach, y, no, wypełnia się to, o czym pani Teresa Tuszyńska też dawno wie i mówi i, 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 i jest takim głosem wołającym na, na pustyni. Nikt jej nie słucha, tak jak i nas, panie Wojtku. Także, y, nie, także zbierze się już troje nienormalnych i będziemy mówić o nienormalnym księdzu Rosińskim.
Drodzy Państwo, będziemy tutaj jak najbardziej normalni.
I nienormalnym.
W swojej, w swojej normalności, tak?
Tak.
Niech sobie każdy nazywa jak chce.
Zapraszamy takich nienormalnych.
Tak? Jedno mogę Wam powiedzieć, że faktycznie cieszę się z tego programu bardzo i myślę, że będziemy robić to minimum dwa czy cztery razy w miesiącu, tego typu programy. Zachęcamy wszystkich, ponieważ faktycznie pani Teresa Tuszyńska ma wyjątkową wiedzę, rzeczy, których naprawdę nie słyszeliście nigdzie. Z ręką na sercu, ponieważ ja nie mogę się wypowiadać na tematy teologiczne, jestem miłośnikiem teologii, ale amatorem. Pani Joanna dużo więcej wie w tych tematach, dlatego ten program.
Ale mimo wszystko, to ja już raz mówiłam, moja wiedza przy pani Teresie Tuszyńskiej to jest jak maleńki palec u nosa. To jeszcze, jeszcze paznokcie.
Ale pani Joanna będzie, pani Joanna będzie w stanie, jeżeli będzie pani Teresa Tuszyńska mówić zbyt profesjonalnie, tak, no tak trzeba to określić, ponieważ pani Teresa Tuszyńska ma taką wiedzę i taką ochotę przekazu, że niejednokrotnie No niestety zbyt mocno...
To jest naprawdę... Tak. Chodzi o naszą przyswajalność, prawda? Że my możemy mieć trudności, no bo ja sama, nie ukrywam, wielokrotnie miałam słuchając Pani Teresy, więc to musi być podawane w takich dawkach, żebyśmy to mogli strawić, przyjąć, no i powiedzieć na zdrowie naszym słuchaczom, na zdrowie.
Tak.
Także zapraszamy, Panie Wojtku, nie przedłużamy, oby to nam wyszło faktycznie tak według tego, co sobie planujemy, żeby to było cyklicznie, żeby Pani Teresa Tuszyńska, banowana za swoje programy, mogła uzupełnić tą wiedzę Polaku, Polaków, bo szczególnie my jesteśmy, ja już to nieraz powtarzałam, my, naród polski, ten niby katolicki, a najbardziej jesteśmy, yy, przed nami ta wiedza jest zakrywana.
Tak. Mhm.
Także, no nie przedłużając, zapraszamy.
Tak, nie przedłużając, chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że będziemy starać się korygować zbyt mocny profesjonalizm, by, by w przyszłości y, tłumaczyć pewne rzeczy, ponieważ dla osoby, która siedzi już nie wiem ile, ale chyba dziesiątki lat z taką wiedzą, nie jest to proste. To jest ciężko przedstawić się na po prostu amatorsz-, amatorszczyznę, ponieważ, ponieważ my, w szczególności ja, nie jesteśmy w stanie nadążyć, mówiąc krótko i yy, drodzy Państwo, dlatego systematycznie będziemy dąży-, dążyć do tego, by to było perfekcyjnie robione w samym tłumaczeniu. Yy, Pani Jano, yy, kontynuujemy.
Tak, no i w pewien sposób dozowane, Panie Wojtku, na początek, żeby też przyzwyczaić, na, przyzwyczaić naszych słuchaczy.
Dozowane, tak, tak, dozowane.
No, także zapraszamy jeszcze raz. Miejmy nadzieję, że, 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 że będzie to, że będzie to błogosławione.